Witajcie, dzisiaj na tapecie jest właśnie... No w sumie jeszcze nie możecie... Kto grał, mo-, może już wiedzieć i właśnie już teraz chyba się już domyśla, że dzisiaj jest London dwa tysiące dwanaście Official Video Game of Olympic Games. Długa nazwa, ale no cóż, tak bywa. A więc tak, yy, to mogę powiedzieć, zanim zaczniemy grę. Gra wyszła dwudziestego dziewiątego, yy, co mamy? dwudziestego dziewiątego czerwca, dzisiaj jest pierwszego lipca, więc świeżutka jest. W Polsce oczywiście, na świecie wyszła dwudziestego szóstego. Yy, w-, grałem również w dwa tysiące, yy, dwa tysiące ósmej chyba. Tak, dwa tysiące ósmy. Była po prostu okropna, tak, była tak zła, że po prostu gorszy już się nie dało zrobić. Znaczy, no, przynajmniej na, na P C, bo to po prostu było masakra, jak się grało. To był żywy port, y, z, z, z Xboxa. Znaczy, jak widzicie, nad, mamy select, select i back na A i B, więc to też jest jakby port z Xboxa, ale to jak zobaczycie w grze jest kilka modyfikacji. Znaczy, ja nie grałem, y, w tą grę, grałem chyba tylko skok w dal jedynie, żeby zobaczyć, czy wszystko działa. Y, zobaczycie jakie, jakie jest sterowanie. Ale wracając właśnie do, do dwa tysiące ósmej, to, y, w porównaniu do dwa tysiące dwunastego jest całkowicie inna gra. Znaczy na pierwszy rzut oka wszystkie, wszystkie problemy ze sterowaniem zostały wyeliminowane. A jak to zostało zrobione, właśnie zobaczymy. Damy new camp, kam, nowa kampania. A, no oczywiście weźmiemy Polskę. O, tutaj mamy, tego nie zauważyłem, Best Sports, czyli Athletic, Boxing i White Welding, cokolwiek to jest. No dobrze, zacznijmy już. Tutaj cutscenka.
Here we are in London, one of the biggest cities in the world, for one of the biggest events in the world.
Zostawię was z nią. Zachwycajcie się trochę. W sumie nie ma czym się zachwycać, ale przynajmniej posłuchajcie.
Yes, Seth, it's certainly going to be an exciting one. After years of preparation, London is finally ready to welcome the world to the twenty twelve Olympic Games.
Such a magnificent city, so many views with the Thames stretching away into the distance, and with so many new venues waiting to be tested, this really could be the best games ever.
Pięknie to wygląda w ogóle. Bo to jest chyba właśnie odwzorowane wszystko tak samo jak będzie.
The Olympic Stadium splendid, glowing like a beacon here in London's East End.
Jak się rozpocznie właśnie, jak się rozpoczną igrzyska.
And there, the Olympic torch, the iconic symbol of the Games, shining over the city of London.
I no, muszę powiedzieć, że naprawdę ładnie to będzie wyglądać.
What an absolutely beautiful sight.
Na euro nam nie poszło, mam nadzieję, że w Londynie nam pójdzie.
So many nations represented here, all ready to compete in true Olympic spirit.
Jak już widzicie, ogień olimpijski już zapalony.
Yes, eighty thousand people They're expecting in that stadium, and it's gonna be full to the brim.
Tutaj szukam polsk- flagi Polski.
Not a spare seat in the house.
Jest! Obok flagi Jamajki i Portugalii.
Just imagine the excitement down there in the crowd.
Masz fajerwerki.
Fireworks to show the start of these games, and the first event is first thing tomorrow.
I można rozpocząć. Pierwszy dzień. Jeżeli czujecie, są dla was, zapraszam do gry. A jeżeli nie czujecie, też was zapraszam do gry. Tak, weźmiemy sobie skok w dal mężczyzn i bieg na dwieście metrów mężczyzn i bieg... Nie, nie, nie wiem, czy to jest bieg. No, cokolwiek to jest, to weźmiemy to. Znaczy, chciałem sobie przełączyć w konfiguracjach różnych napada, żeby było łatwiej. Ale po prostu się nie dało. No, nie, nie da się po prostu poprzełączać tych, żeby na padzie to było. Ono czy to chyba jedynie pady z Xboxa, a ja mam takiego zwykłego pada do komputera, więc nie pyka.
Four years of preparations since Beijing, and these athletes now must be ready. Any injuries, any doubts must be shook clear from their mind.
O, i właśnie tutaj widzicie, kontroler. Yy, mamy A. A to u nas jest spacja, albo Enter, albo A. To już według naszego życzenia. I mamy... O właśnie tutaj macie, że u nas to jest spacja i prawy przycisk myszki i ruszanie myszką to jest jako yy, lewa gałka analogowa.
Team U S A have dominated this sport over the years, but these days there is new competition from Cuba, Panama, South Africa, and also Spain.
Dobra. Wow! Ef. Od kiedy rep... Ef. Od kiedy mamy czarnoskórego w naszym naszej drużynie olimpijskiej?
Can we see something special with this attempt?
Ach! To jest z, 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 z.
Well, this athlete seemed to struggle there in slowing down enough to hit the board.
Już chciałem powiedzieć, że zjebałem, jak powiedziałem, ale zepsułem.
Maybe he's in the wrong event.
Troszeczkę za późno nacisnąłem.
This isn't the hundred meters.
No bo tak naprawdę tutaj dopiero drugi raz to odpaliłem tę grę.
Just a smooth athlete on the runway.
No i znowu.
Well, decides not to jump on this occasion, and I'm not sure exactly why.
Już nie wygrałem na stówę. Ale przynajmniej, żebym teraz nie spalił.
Great speed on the runway. Can he follow it up with good technique?
What the fuck?
Well, the rhythm was off, missed the board, and didn't even follow through with the jump.
A teraz w ogóle już mi nie wiem. Dobra, ostatni raz spróbujemy.
Should be no nerves now in round number four.
Utrzymać odpowiedni poziom. Dobrze, przynajmniej teraz skoczyliśmy. Skok, skok najgorszy chyba na świecie, ale nasz murzynek się cieszy.
Super takeoff on the board, and that might be close to a personal best. Will it get the white flag?
It does.
No, brawo, piękny replay.
Let's take a look at that replay.
I nie wiem, dlaczego w reprezentacji Polski jest czarnoskóry osobnik, ale jeżeli tak będzie, to mam nadzieję, że będzie lepiej skakał niż ja teraz.
Well, this really isn't the best of reading. Lying in last place is disappointing, and there'll be reasons for this. Excuses maybe, but it's not good reading.
Nie wiem, yy, czy z tego, z tego właśnie będę robił jakąś serię, czy nie będę robił serii. Znowu zjebałem. Jak na razie to jest...
Well, no attempt there, and understandably so.
To jest taki luźny recenzja, zagrajmy coś w tym stylu.
Rhythmically, something went wrong on the way to the board, and then the next thing, he was sprinting through the sand.
Żeby ogólnie pokazać różnicę pomiędzy dwa tysiące ósmą i... O, teraz dalszy skok. Co nam może zaprezentować właśnie ta gra.
Very close to a personal best here. Just shows how good a shape this athlete's in.
A propos serii, które już yy, mam na YouTube, to tak.
Can't quite believe it. At the Olympic Games and just not able to do what he wants.
Nie wiem z jakich powodów, ale z dysku D usunęły mi się niektóre save'y z gier.
Let's take another look at the final standings. Poland simply not good enough. Not a good enough qualifying time at all.
A mianowicie usunęła mi się FIFA.
And that means they're outside the top four and they're out of this competition.
Dok- dokładnie usunął mi się tryb wyprawy, znaczy save'y z wyprawy. No i właśnie wyprawy już nie będzie. Yy, Sniper Elite ciągle mam, tylko że przeszedłem. Zrobię ostatnią misję, jeszcze jeden let's play z ostatniej misji.
Welcome along to the Olympic Stadium, the jewel in the crown of the Olympic Park.
Więc mieć taki pierwsze dwie misje i ostatnia misja.
This is the place where these athletes will take the next step on their Olympic dream.
No jeszcze tam jeszcze takie headshoty ze, ze starym, zepsutym mikrofonem.
This is the lineup.
Yy, I Dirt.
So many different contenders in this event.
Jeszcze tutoriale sobie weźmiemy. I Dirt.
On your mark.
Co do Dirta, właśnie nie wiem do końca, jak Dirt yy, działa. Bo ja go jeszcze nie odpalałem. Aha, trzeba wystartować. I znowu napierdalamy w spację, jak szaleni. Ale z umiarem. Więc to znowu są typowo takie zręcznościowe, tak samo jak w dwa tysiące ósmym, tylko że teraz jest lepiej właśnie zbalansowane to jest wszystko i dobrze, że przynajmniej na klawiaturze to jest. Na klawiaturze można normalnie sobie yy, grać sobie, a nie męczyć się, zmęczyć się właściwie. W dwa tysiące ósmym grałem na padzie, tylko że to po prostu było tak masakrycznie źle się grało na tym padzie.
Jamaica and the U S A have been favourites in the sprint events for years. That's because they have such terrific records.
Jerzy Zieliński. Hmm.
And I've got no reason to believe that today is going to be any different.
Ciekawe, czy taki istnieje w ogóle. Czy ja z biegów tutaj się w ogóle nie... nie...
And away they go.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy! Zapierdalasz, Zieliński!
Really forcing the leaders to go hard into their stride in the early stages.
A, Polak potrafi jednak, Polak potrafi.
Midway round the bend, and that's the quarter point in this race.
A w ogóle nie...
Poland are in first, Italy in second, and Great Britain third.
U, nie wiem, czemu nie może biec yy, tam na czerwonym.
Into the final stages of the two hundred.
A, Polak! Tak, tak, proszę państwa, złoto, złoto dla Polaka, złoto, złoto dla Polaka!
Poland qualify in first place, Italy back place in the final in second, and in third place is Great Britain, having negotiated that hurdle to make it through to the final.
Tak! Kibice, kibice w Londynie szaleją. To widzimy polskie flagi powiewające.
I think this athlete becomes a genuine contender.
Krzyczą, Jerzy, Jerzy! Jak kiedyś było, Adam lecisz, teraz Jerzy biegniesz. Tak.
A fantastic effort by this athlete, worthy of the result, powering through to
No, to przy-, przyjemnie się gra, muszę powiedzieć. To były dopiero kwalifikacje? Dlatego, bo tak łatwo. No a widzicie?
the Olympic Stadium looking splendid, and the next event is half a lap of the track.
To tak. Finał.
This is a sprint, it's the two hundred meters.
Znowu Jerzy. Nasza nadzieja na złoto, Jerzy. Jerzy Zieliński.
Start crucial. Good start.
I wybieg, wybieg jak, jak strzała wybieg.
Needs to stay strong here.
Wybieg i do, dogania swoich rywali.
That's fifty meters disappearing.
Jakiegoś murzyna już przegonił. Teraz dogania, nie wiem, czy to jest Francuz, czy jakiś inny.
The halfway point fast approaching here. Now's the time for these athletes to really make their move.
Nieważne, nieważne, bo ważne, że biegnie, biegnie Jerzy. Jerzy biegnie, Jerzy biegnie.
In first place, Poland. Second place, Italy. In third, Great Britain.
Tak.
Heading towards the line here.
Na drugim miejscu Italia, jak słyszeliśmy, i teraz Polska, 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 Polska wygrywa.
Gold for Poland. Silver for Italy. Great Britain back in the medals with a bronze.
Polska złoto. Kibice szaleją, kibice szaleją, proszę państwa, nieprawdopodobna sytuacja.
The celebrations matching the performance. There's nothing like sharing your success with eighty-five thousand others.
Polska w końcu jest czymś najlepsza.
Pumping the fist in celebration, and quite rightly, he gets the accolades of the crowd.
Tak.
Well, the start's always crucial in the two hundred.
Dzisiaj zrobię tylko ten pierwszy dzień, tylko ten pierwszy dzień.
Although this athlete didn't get out of the blocks fastest, he ran a good end, moving through the field and then powering down the home straight, and in the end winning comfortably.
Będzie jakaś koloracja czy coś? Jakieś medale rozdadzą? Tak. Piękny, piękny, złoty medal. Dla Polaka.
He has a real chance of a medal.
I hymn. Teraz proszę wszystkich o powstanie.
Well, what a day it's been, and quite rightly, enjoying every moment, soaking in the atmosphere here.
No dobrze, mam nadzieję, że zachowaliście się jak prawdziwi patrioci i wstaliście przed monitorów.
These are memories that will live long for these athletes.
Mam nadzieję, że się mnie oglądacie, co? Nie wiem.
And to take home a medal from an Olympic Games is a dream.
Ale dobrze, damy continue. I mam pierwszy medal. Juhu! Dobra, to jest chyba drugi dzień już.
Yy, wiecie co? Ja to zacznę jeszcze raz. Yy, tylko że na wyższym poziom trudności, bo że znowu ktoś się nie przyczepi, że jest trochę za niski. A więc na dzisiaj to byłoby wszystko. Taka krótka recenzja, krótki wstęp, krótki pierwszy dzień. A więc żegnam na razie, zachęcam do subskrybowania, lajkowania, odwiedzania mnie jak najczęściej. I mam nadzieję, że obejrzycie jeszcze następne odcinki właśnie z Londynu. Na razie.